Tak to bywa niestety.
Qualix, to nie jest wszystko brutalne, to jest walka o przeżycie. Albo ty leżysz, albo na tobie leżą.
No to <laughs> albo ci na łeb, kurwa, siadają dupą.
Niedziela.
On chciał z tego zesnajpować nas po streamie, no i nie wyszło mu.
Zaraz wróci drugim kątem.
Kurczę.
Się takie babliki.
Ej, dobra, ja sobie już oskubałem ten barana.
Ej, gdzie jest ta owca moja na przykład?
Ja już dwie wziąłem, mam mięso.
Tak? No to
Tam jeszcze jedna jest przed nami, widzicie?
To jest za dużo tego mięsa. Nie wolno tak marnować.
Aha, dobra.
Tak, niech ucieka, uciekaj.
A to możemy pogłaskać. Uderz ją.
To teraz musimy znaleźć jakieś dobre miejsce, żeby to usmażyć. Może ten domek tam na plaży, co jest po tamtej stronie.
Chodźmy, tak.
Po lewo.
Oj.
Nie mam nazwy na tego Zeda. Jeszcze.
Proszę?
Po prostu dziad.
Dziad, kurde.
Po prostu. Nie wiem, jakieś takie nieprzyjemne te nazwy, nie wiem co.
O, spójrz, jest ten z rowem.
<laughs>
To!
Ja chcę zobaczyć go z tyłu. Przejmij go.
Patrzę.
Przejmij go, chcę zobaczyć rowa.
Nie, ten trochę pociągnął portki.
No nie, no to nie ma rowa.
Nie, ma.
Ej, widzę, faktycznie ma <laughs> pęknięte plecy.
No.
<laughs> Ja na takie detale jeszcze nie zwracałem uwagi, wiecie?
Ej, tak teraz spojrzę, tak. Nie, same plecy.
Jak się pochyla, to trochę mu wystaje.
Może, bo tak z bardzo bliska nie widać.
Z rusztem chcieliście ten, tak?
Niedziel, chcesz zobaczyć?
Z rusztem. To ten jest drewniany tutaj.
Drewniany będzie, no, bo ten tutaj nie ma.
Nawet dwa piece tam są, można dwa rozpalić naraz.
No trzeba, bo nie tego, nie wyrobimy się.
Dobra, weźmy.
Krzaki trzeba naścinać.
Jasne.
A nie, masz topór, zetnij drzewo jedno.
Ale to kawałek od nas może, co?
Tutaj.
Czy tutaj?
I tak przy połowę mamy tutaj.
<laughs> To się źle skończy.
O, dawaj ten.
Rozpalamy ognisko,
Owocowe to będziemy mogli wędzić.
Mhm.
O nie! No kurwa, nie.
Co, zepsułaś?
Co, topór ci zepsuł? <laughs>
No i super.
Tak to jest, jak się macha na darmo.
No i super. No i super? No nie.
Jeszcze patyki?
Tak.
Pali się. Dobra, wrzucamy teraz tak.
To jeszcze tutaj podpal, proszę.
Mięso. Już tylko wrzucę mięso.
Ładnie, zachorowałem w tym momencie.
Z jakiego powodu?
Aha, ten ma tylko dwa
Chcesz multi?
Właśnie wziąłem ostatnią, potem poproszę.
te sloty. To też wam rozpalić?
Też. Tutaj właśnie ten jest najlepszy.
Gdzie mam patyki wrzucić?
Do tamtego drugiego, bo tu jeszcze jest dobre drewno.
O, niedużo to dało. Przyniosę więcej jak coś.
Pięknie. A tu też się coś pali jeszcze? Pali się, dobra. A jest ten... A i tylko z jednego komina dym leci, wiecie? A są dwa piece.
Może jeszcze się nie rozpaliło za bardzo.
Spaliło się.
Ale w drugim jeszcze.
Ale zobaczcie.
Ej, bo tutaj się stek na usmażył.
Tylko... Gdzie?
Bierz go, zdejmuj.
A ten, no to jedźcie, jedźcie.
Patyków więcej, czy wystarczy?
Starczy. Ty, tu jest zegarek z kukułką, patrzcie.
Tak.
Jest 10:09 na tym zegarku.
Znaczy...
Ej, ciekawe, czy to dalej działa, że można przez okno wskoczyć do domku.
W tym tak.
Chodź.
Patrz, ups.
No.
W tym domku można, no.
Udało się. O, muszę wyciągnąć mięso.
Nie, nie wiem, mam jakiś dziwny...
Ten tłuszcz się jakoś, kurde, usmolił, zamiast ususzył.
Wy tu gotujcie, a ja sobie po prostu sprawdzę, czy to...
Też tu pobiega?
O, strzały!
Nie.
Kurczę, i co tu, gotować czy walczyć?
Oczywiście, że gotować, kurwa. Gotuj, nie gadaj.
Ale gdzie był ten strzał? Kto zombiaka bije?
Daleko. Ja.
Aż się wystraszyłem.
Nie bój się.
Halo?
Ej, dwa dymy są, co to jest?
A teraz są dwa już rzeczywiście, no.
No, bo się nie rozpaliło wcześniej.
No.
Ale ładnie, jak fabryka.
Luz.
Ale <laughs> jak fabryka.
Fabryka steków. Kurde, otwieramy sklepik.
Dobra.
Ej, straciłam dźwięk.
No ładnie, to musisz wyjść i wejść.
Przybiegam szybko, bo zaraz dostanę.
Ja żarłem już chyba ze 4 steki sam.
No nie jest.
Jeszcze jestem głodny, o co tu chodzi?
No to jak to? Już można jeść.
Ja myślałem być wygłodzony na maksa.
Słabe te owce są. Jedna krowa i może dwa razy się najeść.
No ja zastrzeliłam barana. To jakby to największy rozwój.
No ale tak naprawdę to macie rację, że one są...
O, biegnie typek polem, środkiem pola. Muszę
Gdzie?
No nie, akurat jak mnie nie ma.
spojrzeć. Fulgili! Fulgili idzie.
Wiem, widzę, widzę, widzę,
Ja
Nie
widzę, widzę, widzę,
pierdolę.
strzelajmy jeszcze, niech zajmie pozycję.
widzę, widzę, widzę. Obserwuj go, Jakow, a ja nie wiem, co zrobię. <laughs> Widzę go.
Pierdolę. Kurwa, akurat jak mnie nie ma.
Gdzie on poszedł?
Jest za tym. Jest tutaj pod płotem.
To cała ekipa jest, bambiki go gonią.
Koło trafo. Koło trafo.
Ekipa?
Tak, bambiki go gonią. Muszę tam iść na niego.
Ej, uważaj.
Idź, idź, idź.
Spoko.
Spoko.
Jest, widzę go cały czas.
Gdzie jest?
Tam, gdzie był.
A, tam.
Strzela do bambików. Pobiegł w stronę Czerno teraz. Gówno.
Widzę, widzę.
Kurwa, ale emocje. Jak na grzybobraniu.
Ej, dobra, idziemy na niego, tego, dobra, ja wychodzę stąd.
Wszystkie zedy idą.
Dobrze, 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 niech go tam CZD zajmą się nim.
Idę z nimi.
Kurwa, dołączasz się?
Ej, typ jest za tym, typ jest za snopkiem jeszcze na polu jeden.
To się cofam.
Ale chyba nieuzbrojony.
Na mnie poszły te zedy, kurde, ale poszedł.
A gdzie on jest? Gdzie jest Gili?
No nie.
On musi gdzieś być na tym autoserwisie.
Rozumiem.
Zamknę je w stodole pierw. Ale się pospieszyłem.
Pierw.
Zbiega Bambik teraz z góry do tego serwisu. Ale Gili nie widzę jakow.
Ej, bo ja się w tym domku loguję, będę bezpieczna w miarę?
Dobra, tam nic, tam będziesz bezpieczna.
Tak, tak.
Dobrze.
Kurde, gdzie on jest? On gdzieś tu strzelał? Tam, gdzie był serwis.
Obserwuj, żeby nie wyszedł z tego do serwisu, czyli w stronę Czerno, żeby nie szedł.
No ja to obserwuję cały czas.
Za drzewkiem.
Za drzewkiem. Ale nie widzę żadnego ruchu tutaj.
Ja już wracam. O, jest tam gdzieś.
O, do mnie strzela chyba.
Idę.
Do mnie strzela.
Do ciebie?
Jest, tak, jest. Nie wiem, gdzie jest.
To niedobrze.
I za kim zombiaki biegną cały czas?
Za mną.
On jest jako w stronę Czerno.
Kto idzie po plaży?
A to może do Bambika strzelał. Bambik był przede mną.
Jagow, to ty po plaży chodzisz?
Ej, dwóch Bambików tu jest.
Nie.
Ej, to ktoś po plaży chodzi jeszcze.
Zobacz to.
Widzę go, widzę go.
Gdzie?
Jest w stronę Czerno. Dwóch Bambików koło niej.
Idzie. Idzie drogą?
O kurwa.
Kurde, się ruszył.
To ty go nie strzelasz, Jakow?
Tak, dostał.
Okej. Ja nie się podniesie, świnia.
Ej, gdzie jest ten kurwa strażnik?
Położył się. Leży, dostał w głowę.
Zaciął się karabin. Mamy go, dobrze.
Zajebałem go. Uff, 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 uff.
Gratulacje.
No tu bambiki biegały, trzeba uważać.
To jest Jankes.
<laughs>
Dobiłem.
No cóż.
O, o, <laughs> jak mi przykro tej bez kitu.
Raz na wozie, raz pod wozem. Ej, miałam tutaj jeszcze kogoś na plaży, ale kurwa gdzieś mi spierdolił w drzewa chyba.
Ej, no ale numer. Jankę z kolego tej, Jankę z kolego.
Ale akcja, fajnie, fajnie, idealnie.
On chciał z tego zesnajpować nas po streamie, no i nie wyszło mu.
Zaraz wróci z drugim kontem.
Kurczę, to wszystko widział, jak go okrążamy i tak dalej. Weź jego tam wszystkie rzeczy.
No nie wiem, co tu stąd wziąć tak naprawdę, bo nic nie potrzebuję.
No to jest na przykład
Nokto mogę zabrać. Ale gdzie jest to nokto, bo nie widzę.
w jego plecaku.
Aha, w plecaku jest, dobra, już wziąłem sobie nokto. Wziąłeś tą broń?
Ciekawe, czy był sam.
To fajnie, że nam przyniósł takie rzeczy.
Ej, ekstra.
Ale jakie miłe.
Elegancko, no.
Czekaj, dam ci Lara. Weź ode mnie Lara.
To dopiero prawdziwy fan. Rzeczy podrzuca. Zajebiście.
Lara miał?
Tak.
To kurde, Franca, no.
Kamizelkę wziąłeś?
Wawrzyniak, no niestety Jankes to Jankes, niestety trafił się nami. Co zrobisz, nie? Nie brałem.
Weź kamizelkę od niego. Kamizelki nie wziąłeś.
Nie chcę. Ten place jest ciężki strasznie.
Zostaniesz i zginiesz. Nie no, słania.
Dobra, ja teraz tego Lara wezmę sobie amunicję i wyrzucę sobie do wody go symbolicznie, żeby nie było.
Jakieś bambiki na drodze leżą?
To wszyscy wszędzie leżą. Ale on fajnie dostał w głowę, wiesz, jak do ciebie strzelał, a ja go patrzyłem.
Wiem, wiem.
Idealnie, z dwóch stron już nie ma szans.
Aż sobie zapiszę ten film normalnie z tego.
Patrzyłem.